Jerzy Stuhr, korzystając z profilu syna Macieja Stuhra, odniósł się do wypadku samochodowego, który miał spowodować, mając zero przecinek siedem dziesiątych promila alkoholu w wydychanym powietrzu. To była najgorsza decyzja w moim życiu, pisze aktor. W poniedziałkowy wieczór media obiegła wiadomość o wypadku samochodowym spowodowanym przez Jerzego Stuhra. Według raportu T V P Info, aktor miał potrącić motocyklistę, a następnie próbować uciec z miejsca zdarzenia. Gdy zatrzymała go policja, miał zero przecinek siedem dziesiątych promila alkoholu w wydychanym powietrzu. We wtorkowy wieczór na profilu Macieja Stuhra, syna sprawcy wypadku, pojawiła się wiadomość od jego ojca. Nie ukrywam, że wydarzenia ostatniej doby były druzgoczące dla mnie i mojej rodziny. Pozwólcie, że tą drogą przekażę Państwu oświadczenie mojego taty, wprowadził młody Stuhr. Jerzy Stuhr nie kryje wstydu z powodu wydarzeń ostatnich godzin, czy wyrażenie szczerego ubolewania odzwierciedla wszystkie moje emocje? Nie. Czy napisanie, że ogromnie mi przykro z powodu wydarzenia, do jakiego doszło w dniu siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, cokolwiek zmienia? Niewiele. Niemniej bez tych słów nie da się zacząć niczego, czytamy w oświadczeniu Jerzego Stuhra. Aktor zdobył się na oficjalne przeprosiny. Dodał też, że wbrew wcześniejszym informacjom oczekiwał razem z innym uczestnikiem wypadku na przybycie służb. Bardzo żałuję i przepraszam, że wczoraj podjąłem tę najgorszą w moim życiu decyzję o prowadzeniu samochodu. Deklaruję pełną współpracę z organami powołanymi do wyjaśnienia wczorajszego incydentu. Jednocześnie chciałem zapewnić, że wbrew doniesieniom medialnym, nie zbiegłem z miejsca zdarzenia, lecz zatrzymałem się na życzenie jego uczestnika i razem oczekiwaliśmy na przyjazd policji.